Zapraszam wszystkich na 16. odcinek z serii Państwa Świata. Tematem tego odcinka będzie Barbados. Barbados to najbardziej na wschód wysunięte państwo archipelagu Małych Antyli, leżącego na Oceanie Atlantyckim. Barbados należy do regionu Ameryki Północnej i zajmuje wyspę o tej samej nazwie. Wyspa, w przeciwieństwie do innych w archipelagu, nie ma budowy wulkanicznej, a wapienną. Początek wyspie dały rafy koralowe, które otaczają jej wody. Najwyższy szczyt Barbadosu to Mount Hillaby o wysokości 336 metrów nad poziomem morza. Kraj ten leży w strefie klimatu podrównikowego wilgotnego. Poza samym położeniem geograficznym na pogodę wpływ ma obecności oceanu i ciepłych prądów morskich. To sprawia, że na wyspie przez cały rok jest gorąco i wilgotno. Nazwa wyspy pochodzi od portugalskich słów Os Barbados, które oznaczały brodate drzewa. Brodę przypominały korzenie miejscowej odmiany figowca. Flaga Barbadosu składa się z trzech pionowych pasów. Barwa niebieska reprezentuje morza i niebo nad wyspą, zaś złota odwołuje się do koloru piaszczystych plaż. Przełamany trójząb nawiązuje do kolonialnego herbu i symbolizuje odrzucenie zależności wobec metropolii. Barbados uzyskał niepodległość w 1966 roku. Powierzchnia kraju to 431 km2, a linia brzegowa wynosi 97 km. Ludność Barbadosu to 287 tysięcy mieszkańców. Stolicą kraju jest Bridgetown. Barbados jest monarchią konstytucyjną, gdzie głową państwa jest monarcha Wielkiej Brytanii, reprezentowany przez gubernatora generalnego. Parlament jest dwuizbowy, władzę ustawodawczą sprawuje premier, mianowany przez gubernatora. Rząd jest odpowiedzialny przed parlamentem. Językiem urzędowym jest angielski. Jednostką monetarną jest dolar Barbadosu. Kraj podzielony jest na 11 dystryktów, zwanych parafiami. Religią dominującą jest protestantyzm. Barbados należy do najszybciej rozwijających się państw w regionie, ze względu na bogate złoża ropy naftowej oraz turystykę. Corocznie przyjeżdża tu około 500 tysięcy turystów. Towarami eksportowymi są cukier, rum i chemikalia. Najpopularniejszy sport to krykiet. Barbados zasiedlili 4000 lat temu Indianie. Europejczycy dotarli do wyspy w XVI wieku. Od XVII wieku sprowadzano tam niewolników z Afryki, którzy pracowali przy uprawie trzciny cukrowej. Kraj ten posiada trzeci najstarszy parlament na świecie, który działa nieprzerwanie od 1639 roku. Z Barbadosu pochodzi słynna piosenkarka Rihanna. Artystka otrzymała od rządu piękną posiadłość na terenie swojej ojczyzny. Od 2008 roku 21 lutego stał się narodowym świętem, Dniem Rihanny. Dzień jest wolny od pracy.
Atrakcją turystyczną Barbadosu jest przede wszystkim Batszeba. Odwiedzając to miasteczko, trzeba wiedzieć, iż słynie z przepięknych plaż. Jest to miejsce idealne dla osób, które uprawiają windsurfing. Wszystko to dzięki dostępowi do otwartych wód Oceanu Atlantyckiego. Z tej słonecznej wyspy pochodzi i jest w dalszym ciągu produkowany jeden z najbardziej znanych likierów na świecie – Malibu. Barbados został wybrany przez Tigera Woodsa na miejsce jego ślubu w 2004 roku. Nazwę Barbados otrzymała jedna z odmian tulipanów, rodzaj drinka i rasa owcy. Najwyższa zanotowana temperatura to 35 stopni Celsjusza, zaś najniższa zanotowana temperatura to ponad 15 stopni Celsjusza. Krajową domeną internetową jest .bb, na przykład www.barbadostoday.bb. Jeśli materiał Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, jeśli nie, to w dół, a jeśli jesteś nowy, to zostaw subskrypcję i kliknij w dzwoneczek. Za mikrofonem był Illan01.